Czas zrobić porządki w szklarni, bo do tej pory jeszcze nie robiłam, nie miałam czasu, ale też jeszcze z innego powodu. Ale otworzę, zaraz tutaj zobaczymy, co się dzieje. A w szklarni bałagan. Ja tutaj jeszcze nic nie sprzątałam, zostały suche pędy pomidorów, została papryka i oczywiście aksamitki, które co roku tutaj same się wysiewają. Ja zostawiam, nie usuwam. Dlaczego jeszcze nie sprzątałam? Dlatego, że jeszcze dwudziestego listopada zbierałam stąd ostatnie pomidory i paprykę. Nie były to już tak duże ilości jak latem, ale wystarczało nam na śniadanie. Zawsze były jakieś świeże warzywa. Dlaczego tak się stało? Dlatego, że sezon jesienny nam się bardzo wydłużył. Nawet powiedziałabym, że sezon letni, ponieważ w październiku mieliśmy bardzo wysokie temperatury, jak na październik, było bardzo ciepło, więc pomidory i papryka tutaj dojrzewały i co najważniejsze, nie mieliśmy nocnych przymrozków, więc nic tutaj nie przemarzło w szklarni. Ja podlewałam, cały czas jeszcze trochę nawoziłam, żeby te pomidory, ogór-, przepraszam, nie ogórki, tylko papryka dojrzewały. I rzeczywiście tak było, ale dzisiaj trzeba się zabrać za porządki i zrobić tutaj, przygotować już to miejsce do nadejścia wiosny, tak abym wiosną miała pracy znacznie mniej, żebym mogła tutaj wysadzić tylko gotowe sadzonki, które zawsze przygotowuję sobie w domu, wysiewam nasiona. Państwu też to pokazywałam, że wysiewam nasionka i później produkuję sobie rozsady i te rozsady trafiają właśnie do ogrodu czy do szklarni, w zależności od tego, co to oczywiście jest. No będzie tutaj trochę pracy, ponieważ trzeba te pomidorki poodwiązywać i to wszystko uprzątnąć. No i oczywiście później yy, przynieść tutaj ziemię kompostową, żeby już przygotować pięknie tutaj to miejsce na pomidory. Porozdzielam aksamitki i porozrzucam tutaj na rabatkach, ponieważ aksamitka ma bardzo dobre właściwości dla gleby, dlatego jak będę tutaj wnosiła ziemię kompostową, to przysypię aksamitki, pokrzywy, które tutaj też się e, jakoś rozrosły, urosły, też trzeba będzie zlikwidować, chociaż pokrzywa też ma cenne właściwości. O ile liście tak, o tyle korzenie nie, ponieważ bardzo szybko się rozrastają. Pokrzywa też tutaj, liście mogą zostać. Z korzeniami trzeba się pożegnać, ponieważ urosłyby nam tutaj w następnym sezonie same pokrzywy.
I wprawdzie z pokrzyw wykorzystuję liście na herbatkę czy nasiona, ale mam w ogrodzie, a w szklarni chciałabym jednak, żeby były i pomidory, i papryka. Tutaj są piękne liście, końcówki, to można o, oderwać, tak żeby nie było korzeni i też tutaj porozrzucać. Ale tak, proszę Państwa, szkoda już pożegnać się z pysznymi pomidorkami aromatycznymi, ale pomidorków już niestety nie ma. Sami Państwo widzicie, zostały już takie te maleńkie, które przemarzły, których jeszcze <clears throat> nie zebrałam, nie zdążyłam. I trzeba będzie po pomidory takie świeże udać się do sklepu. A w sklepie to już niestety nie to samo, co we własnym ogrodzie, bo różnica między owocami i warzywami, które wyhoduje się we własnym ogródku, a tymi kupionymi w sklepie jest po prostu przeogromna. To jest jak jakaś przepaść, naprawdę. Te nasze domowe są pachnące, aromatyczne, zdrowe. Oczywiście, jeżeli nie stosujemy żadnych środków chemicznych, bo jeżeli ktoś stosuje środki chemiczne, to absolutnie nie można powiedzieć, żeby takie pomidorki były zdrowe. One nie są zdrowe, one są tylko po prostu wyhodowane u siebie. Może ktoś się cieszy, że w ten sposób wyhodował piękne, dorodne okazy pomidorów i bardzo często spotykam się niestety z taką opinią. Bywały takie osoby, które właśnie mi tak powiedziały, że one wszystko pryskają i cieszą się, że mają własne zdrowe owoce i warzywa. I pryskają opryskami oczywiście chemicznymi. Byłam bardzo zdumiona, ale ja nikogo na siłę nie przekonuję do swoich racji. Jeżeli on uważa, że takie pomidorki rzeczywiście, czy, czy inne owoce, czy warzywa ma zdrowe, no to jego wola. Jeżeli tak sądzi, to ma pełne prawo, prawda? Ale trzeba pamiętać, że absolutnie to nie są zdrowe owoce i warzywa. Zdrowe są tylko wtedy, gdy wyhodujemy je w sposób naturalny. Czy jest to możliwe? Tak. Ale bywają różne lata, proszę Państwa, i bywa nieraz tak, że... A już sznurek tutaj się zaplątał, jakiś kawałek, a sznurek na kompost trafić nie może. Bywają nieraz takie lata, że choćbyśmy nie wiem co robili i jakie środki stosowali, to zaraza tak zaatakuje nasze warzywa czy owoce, zwłaszcza pomidory i ogórki, że no nie ma szans, żeby urosły, a jeżeli już rosną, to jest ich bardzo niewiele, takie byle jakie. Bywa i tak, ale zdarzają się też takie lata, jak w tym roku na przykład, że pomidorów mieliśmy naprawdę bardzo duże, bardzo ładne i dosyć nie chorowały. Udało się tak zapobiec, że, Nie zaatakowała żadna choroba, ale oczywiście trzeba się z tym liczyć. Żeby zapobiegać, to trzeba przede wszystkim cały czas te wszystkie rośliny uważnie obserwować. I jeżeli widzimy, że coś już zaczyna się dziać, trzeba reagować. Można też oczywiście profilaktycznie pomagać, ponieważ wiele ze środków takich domowych, które się stosuje, jest nie tylko jakby nawozem, ale jednocześnie zapobiega właśnie różnym chorobom czy szkodnikom, więc warto to wykorzystać. Ale od razu mówię tym, którzy będą chcieli dopiero zaczynać swoją przygodę z ogrodem, że jest to bardzo ciężka praca. To doglądanie, cały czas pryskanie, to jest naprawdę ogrom pracy. Trzeba wiele rzeczy zostawić, a poświęcić się właśnie temu. Jeżeli ktoś ma maleńki ogródek, no to nie ma problemu. Ale jeżeli ktoś ma, tak jak my, trzydzieści arów i przyjdzie każdą roślinę doglądnąć, każde drzewko, krzew owocowy czy warzywa, jest tutaj co robić. Na pewno. Jest to ciężka moja praca, ale jak na razie radzę sobie dosyć dobrze i w tym roku mieliśmy naprawdę bardzo dużo owoców i warzyw. Z tak maleńkich kawałeczków, ponieważ większość naszego ogrodu jest ogrodem ozdobnym. Są tutaj rośliny przede wszystkim ozdobne. Ci Państwo, którzy mieli okazję, możliwość nas odwiedzić, więc zobaczyli, jak to wygląda. Więc jeżeli uda nam się te owoce i warzywa wyhodować w tak małych łóżkach permakulturowych, z tak małych łóżek, no to dla nas jest to ogromna radość, ogromny sukces. I tak wygląda wysprzątana na razie szklarenka. Tam, gdzie jest ta mała doniczka, za doniczką rósł ogórecznik. Ja bardzo lubię ogóreczniki, ponieważ wyglądają nie tylko, że przepięknie z błękitnymi kwiatami, ale są też miododajne i bardzo dekoracyjne na rabatach. Mimi, co tutaj robisz? To nie ma nic dla ciebie, Mimi. A może jednak znajdzie jeszcze jakąś myszkę, kto wie, no przecież myszki drążą tunele, więc może się trafić, że i tutaj też są. Na razie rozłożyłam aksamitki, pokrzywę i będę tutaj przynosiła ziemię kompostową.